Witajcie w serii Uszałasowani, gdzie dwóch totalnych debili będzie miało za zadanie zbudować szałas od totalnego zera.
Szefów.
Podczas trwania serii mamy do zdobycia osiągnięcia. Nie jest to jeszcze pełna lista, dlatego koniecznie w komentarzu napiszcie, jakie wyzwania możemy dodać do listy. Osiągnięcia dzielą się na trzy poziomy trudności. Łatwy, na przykład pierwszy patyk, średni, burza tuż tuż oraz trudny, czyli noc w szałasie. Czy uda nam się zrobić wszystkie osiągnięcia? Czy napotkamy jakieś trudności, może wyzwania? Tego dowiecie się za niedługo. Pierwszy dzień budowania szałasu. Jak na razie tak to wygląda. Teraz montujemy górę. Tak.
Na godzinę. To jest śmiech też na sali.
No i nie no, kurwa, tak rozje...
Kurwa, kurwa, obijają.
Sobie stary.
Dobra.
Młotkiem.
Taki czy taki, ale trzeba iść i walczyć.
Może też drugiego przygrać.
No i ogólnie mamy wytestować, czy ta deska się w ogóle tutaj będzie trzymać, prawda?
Dokładnie.
Więc chyba najprostszą rzeczą, jaką by to sprawdzić, to jest po prostu, no nie, wejście na tą gałąź. Tylko jak ja to zrobię, jeszcze tego nie wiem. Trzyma się. No i spoko. Ty, bo to... Powiem tak. Trzymać się na razie trzyma. Trzymać się na razie trzyma, ale czy to wytrzyma 120 kilo? Nie wiem. Ciężko by tu powiedzieć. Nie no. Robota deluxe, tak. Wkręty się jeszcze wbije młotkiem czy jakimś innym gównem. Dobra. To jest, myślę, że zakończony powodzeniem. Teraz się nie Nie no, spoko, działa, działa. Działać działa. No i... Daj, spokój. Ty, tu jest dwójka jakaś. Co to się różni?
Dwójka co?
My mieliśmy, chłopie, na jakieś chyba złe te ustawione.
Ale co to zmienia?
No nie wiem właśnie, ja się nie znam. Zmienia. <laughs> Nic nie zmienia.
Na pewno to wykręci.
Ja chcę to wykręcić.
Na pewno to wykręci. Co, złamało się?
I co tu robi taki młotek? A, ty wziąłeś.
No wziąłem. Ale tym dźwiękiem nie można sprawdzać jakiś kurwa zwierzę?
Ty, bo mamy problem. Wiem, co utknęło.
No co ty mówisz? Ja!
No przesada.
To nigdy nie braliśmy jakiegoś wiertła jak coś.
Haha, jakie wiertło?
Co mam z tym zrobić? Nie wiem, mówiłem, no to w tych drewnach się nie da wiercić. Gwoździ. Nie ruszę tego teraz.
Stary.
Nie ruszę tego.
No bo to nie jest w drzewie nawet. Teraz jest w drzewie. Tralala, tralala.
Się będę je... Żeby mi to w zęby nie...
Ja pierdolę, to works.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. To nie works, nie works, ale... Nie może to jebnąć. Jak się oprę jakoś i nie spadnę, to się jebnę. Kurwa, trzymaj to jeszcze. Albo krzesło podłożymy.
Myślę, że się rozjebie, jak na nie staniesz.
Myślisz? Trzymaj to. No nie da się, no nie da się.
Ty kurwa, żyć nie da.
A jak krzesło, to ja już jebie. Dobra, dobra, trzymaj.
Trzymam. Ja pierdolę, sklisty zaraz.
Dobrze robią chłopaki. Nie no, bije się młotkiem, no.
Daj mi młotek, kurwa. Kurwa. Młotem?
No. Dawaj. Wkręcić ostatniego.
No nie, no kurwa.
A tak dobrze szło.
Ja pierdolę.
Tu już dwa wkręty. Dawaj druta. Test wytrzymałości.
Ty!
Nie pierdolę.
Skaczę, podskakuję.
Ale luzuje się.
Dawaj ty.
Ale stary się luzuje chyba.
No nie luzuje się, bo to nie ma jak się poluzować.
No dobra.
Skacz.
Niby się kurwa złamie.
<laughs> Skacz! Majek, skacz.
I skacze kurwa na tym. I co, nic nie rusza?
No nie chuja no. Do góry rusza, ale do dołu nie.
I to robimy wszystko na drutach, i chuj.
Dobra, to się mniej więcej trzyma, tak?
Ale mniej czy więcej?
Mniej. Mniej niż więcej, no ale... Robota pełna profeska.
Nie no, wygląda zajebiście. Jeszcze kurwa by się przydało przywiązać do ziemi, żeby się tak nie chciało.
To się wkręty.
Dobra.
Siema, tak prezentuje się pierwszy dzień zakończony budowy szałasu. No proszę państwa, no czego tu więcej chcieć? Dach już jest, nic się tutaj nie... No powiedzmy, że się nic nie rusza, no tutaj to drzewo się nie rusza. Możemy tutaj czuć się jak na jakichś Hawajach, możemy się położyć, sobie chillować. Czekać, aż jakiś dzik nas dojedzie. Co gorsze, jakiś może tu być kurwa niedźwiedź, ja nie wiem.
Murzyn?
No z murzynem to nam pomoże przynajmniej budować, nie? To będzie pożytek z niego. A tak ja sobie idę chillować i widzimy się już za jakiś miesiąc.